Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na weekendowym drapanku z wielką krzyżówką. Dzisiaj i jutro wystąpi ta zdrapka właśnie i dla utrudnienia zadania albo dla zwiększenia emocji zakupiłem po jednej sztuce w dwóch różnych punktach. Do tego dobrałem jeszcze Big 7, Mega Pensję, kasę Deluxe i 3 zdrapki za 5 zł. Jutro będzie troszkę inny zestaw zdrapek, ale również będzie wielka krzyżówka. Także na dzisiaj i na jutro na bogato na 75 zł, ale to wszystko dzięki Wam, bo część z tego wkładu pochodzi z serwisu Tipply, na którym mnie tutaj tak bardzo prężnie wspieracie. Także dziękuję. No a teraz bez zbędnego przedłużania zabieramy się do drapania. No to drapingu czas start. Zaczynamy od pierwszej zdrapki, czyli tej ćwierć miliona w banku i nasze wygrywające liczby to 14, 32, 16 i 26. I mamy tak 34, 20, 13, 11 i 2, czyli niestety w pierwszym rzędzie nie ma nic. Drapiemy dalej. Tutaj też niestety 24 nie mamy. I ostatni rządek 31 też nie mamy. 9, 35 i 1. Także niestety zdrapkę mamy przegraną. Dobrze, no to jak 250 tysięcy w banku nie przyniosło wygranej, to może kasa deluxe. No, premiera, jak oglądaliście, to taka połowiczna, <laughs> czyli standardowo. No zobaczymy, co tym razem nam zdrapka zaprezentuje. I jest tak 13, 33. Moi drodzy, mamy wygraną. No i świetnie. 4, 38, 34, 35. Trójka, o, ta trójka była, moi drodzy, mamy safe, a safe nam mnoży razy 2. Trójka była wygrana na premierze, nie? To dwukrotnie. Moi drodzy, ale mamy tutaj już co najmniej 3 dychy. Wow, patrzcie, ale numer. Czemu tak na premierze nie wchodziło, nie? I to przy tylu sztukach. Tutaj człowiek kupi jedną i ma pyk. To pokazuje, jak masz wygrać, to wygrasz. Dobra, szósteczka. 5, 32 nie mamy. 9, 12 i 22. No, to jestem ciekawy, co tutaj się będzie kryło. Uwaga, uwaga, pod 33 mamy dyszkę, a pod sejfem mamy dyszkę, czyli to ile jest? No to jest 30 zł. Czy można tyle wygrać?
Ano można tyle wygrać także elegancko. Oznaczenia kontrolne H, H. Dobrze, bardzo fajna zdrapa. Także jak najbardziej wstęp pozytywny. No to teraz fast cash. Dobra. Klucz. Korona. Dziękuję za uśmiech. Jest naprawdę szyderczy. <laughs> A w bonusie mamy wiśnie. No nie, naprawdę był moment, że ta zdrapka wchodziła kapitalnie, a teraz jest moment, że w zdrapce nie wchodzi nic. Ale może rasa konkretnie, nie? 7, 2, 45, 49 i 38. Dobra, 47, piąteczka. Jakiś dzisiaj wygadany jestem, także nie zwracajcie uwagi. <laughs> 24 nie ma nic, 25 również i ósemki nie ma. 3, 12, 48 niestety nie ma. I ostatnia linia, mamy tutaj pusto, tutaj tak samo, 4, 33 i 40, czyli no zdrapka jest przegrana. Czyli faktycznie już coś się wypala. Dobra, pudełko czekoladek teraz przed nami. No i co my tutaj mamy? Kakao nougat. Tutaj również nie to, co dam nam wygraną. Tutaj takie podobne, ale jednak niestety. Muszla nougat. Tutaj mięta tiramisu. Migdał kokos. Też nic, też nic. I dziewiąte podejście też nie przyniesie nam wygranej. No, czyli jak zwykle ocean pustaków, jedno trafienie. Nie, no masakra naprawdę. Dobra, Big siódemka teraz przed nami. Szukamy plików bądź siódemek. Mamy czekoladę, która mnie tutaj naprawdę myli z tymi plikami. Mamy wór. Dalej złoto. Też takie w sumie podobne na pierwszy rzut oka. Prezent, kapelusz i tron, więc niestety. Okulary, trofeum też nic. I ostatnia linia, perła, bransoletka.
Podkowa i no niestety mamy torbę, czyli zdrapa jest pusta. Dobra, dotrwaliśmy do końca, znaczy no prawie że do końca, bo do wielkiej krzyżówki. Krzyżówka jest z numerkiem pierwszym, także zabieramy się za wydrapywanie. No i zaczynamy. Pierwsza litera, jaka nam się odsłoni na krzyżówce, to jest P. P mamy już w słowie gips, także dobrze. Na czerwonej też występuje, ale tylko jedna. No to na zieloną przechodzimy. Tutaj prom. I co to wszystko? Czy jeszcze coś? A jest. Spokojnie, znajdzie się za moment, jakbym coś przegapił, także nie ma tragedii. Kolejna T. Tutaj już nic nie ma, ale jest tutaj. No i kończymy, moi drodzy. <laughs> Najciekawsza sytuacja jest taka, że ani jedno słowo na żadnej krzyżówce, ani bonus się jeszcze nie utworzył. A została nam ostatnia litera, także no zobaczymy, co tu się zadzieje. Ok, bonus odpadają, bo nic się nie utworzyło. Teraz tak, teraz mamy dopiero pierwszy wyraz. No i z nim zostajemy, bo nic więcej nie wpadnie. A na zielonej krzyżówce co mamy? Na zielonej krzyżówce mamy dwa wyrazy, czyli naprawdę krzyżówkę wybrałem kiepską. Ale sprawdźmy dla zasady oznaczenia kontrolne. Mamy AM. Tak, czyli zdrapka jest przegrana. Zapraszam Was na podsumowanie. No i witam Was na podsumowaniu. To, co się udało wygrać na dzisiejszym odcinku, jest tylko w zdrapce Kasa Deluxe, czyli jak zwykle w oceanie pustaków jedna jakaś marna, no może w przypadku dzisiejszej Kasy Deluxe nie jest aż taka marna, no ale i tak wynik pozostawia wiele do życzenia. Dla osób spostrzegawczych to jest trzeci z rzędu odcinek, w którym udaje się odzyskać 30 zł. Także boję się jutrzejszego dnia, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, dzięki Wam serdeczne za oglądanie i do zobaczenia jutro. Cześć!